Siema, siema widzowie, to jest mój nowy odcinek z nowej gry, a ta gra nazywa się właśnie Happy Game, więc spróbujemy dzisiaj trochę przejść. Widzowie, tylko wam mówię, że jeżeli jesteście wrażliwi na migające światła, to lepiej nie oglądajcie tego filmu. Więc jeżeli jesteście wrażliwi, to wyłączcie ten film. Jeśli nie jesteście wrażliwi, to możecie spokojnie oglądać. Ale tymczasem poszedł, nasza postać poszedła spać. Kam... <gasps> Kurde, to było coś takiego, nie? O, bo dzisiaj nagle... <gasps> Kurde, co tu się stało? Czyli nie da się tu biegać, po prostu super. Okej. Ale proszę mi gdzieś tam dojść, bo... No. I doszedłem. No. Tak osę otworzyłem. Kocie do... do gu... Dobra, za ucho zadziała. No, za ucho działa. Wkurzyłeś się, jak widzę. Siema, łap, ręko. No łap tam z góry. Chyba że od dołu. No. Da. Stasiek, kto tam jest na górze? No, jak widzę, to urwało ci głowę. O, jednak nie. Siema, Stasiek, żyjesz. Cyk, cyk, cyk. Czerwone światło. Tak, coś czułem, że tak będzie. I jak to zrobię, to będzie migające światło. Na sto procent. I teraz. Na pewno. O, jednak nie. Albo może jednak tak. Będzie, będzie, będzie migające światło. Będzie, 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 będzie. O. Czemu musi być to takie jasne? Znowu ten zio... ziomuś?
Biegnij za piłką. Albo kliknąć na... Kliknąłem na piłkę. I co, cutscenka? Tak. Ja się bawię i to jeszcze w piżamie. Super. Zabieramy piłkę, ja bym się nie przejmował, po prostu bym pobiegł za nim i bym mu wyrwał, ale okej. Okay. Biegnij za piłką. Albo ją stroluję. A, jednak nie. A. Piłko, no nie uciekaj, please. Ja chcę ciebie ty... Ja chcę ciebie tylko dotknąć. To wcale nie tak, widzowie, że chcę ją kopać. To wcale nie tak, nie. Nią. <gasps> Klasnął! W ogóle nawet się nie skapnąłem, że to ich... Dawaj mi głowę. Dzięki za głowę. Co? No. Teraz tak. Nie świecące światło. Dobra, pokazują mi, żeby iść tam. To lepiej tutaj pójdę w tą stronę. Ty też będziesz grał, ziomuś? Ty? Dawaj. Dawajcie, dobra piosenka, dobra nuta, dawaj. No i super. Dobra, widzowie, uciekamy. Piłka. Dobra, widzowie, uciekamy z miejsca zbrodni. Ja tam nie byłem. I oczywiście znowu, jak zawsze, za piłką naszą. No i jak zawsze. Że co?
A druga? Druga otwiera paszczę. Okej. O nie. Coś tak czułem, że to będzie zły pomysł. No weź się rozszerzaj. To? Tak, ten kawałek jeszcze. Dawaj, zamknij piłkę. Myślałem, że zamknij piłkę. Nie, dlaczego akurat jego? I na końcu jeszcze był zerrorowany. Dawaj po piłkę biegniesz. To są schody? Nie, to nie schody, to są schody, schody powietrzowe bardziej. Bo sobie przez nie przeszedłem. Chyba że to były schody światłowe, tak też może być. Co? Okej. Trzeba domieścić ręce? Chyba coś takiego. Okej. I widzowie, spróbujemy w komentarzach napiszcie imię dla yy, tego ziomka. I zobaczymy, jakie imię będzie. Jedno z imion w komentarzach wybiorę. Ale czy ta piłka... Mogę za nią biec, nawet nie zauważyłem. A! O nie. Piłka uciekła. Nie, nie, nie. Dobra, nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie, nie dogonisz, nie dogonisz. Proszę nie. Dobrze. Dobrze. Głowa odpadła.
E. Nie myślałem, że akurat w głowę mnie walnie ta piłka. Okej. Wejdę tu. O! Dobra, coś nowego. Mogę to podnieść, ale na razie tego nie robię. Bo tutaj, widzowie, zakończymy ten odcinek, więc trzymajcie się, siemano i siema. Puu!